Cześć, jestem Milosz Mikl i jestem jednym z założycieli CYLO-PEN Studio. Chciałbym Was zaprosić na dosyć ważne dla kanału wydarzenie, jakim jest CYLO-PEN Show. Na tym wydarzeniu przedstawię Wam wszystkie nadchodzące produkcje i nie tylko. Jest ich sporo, dlatego nie przedłużam i zapraszam do prezentacji. Pierwszą nadchodzącą produkcją jest seria krótkometrażowych animacji o tytule Poznaj ekipę spiskowców. Ma ona na celu zapoznanie Was z bohaterami przyszłej drugiej animacji o tytule Spiskowcy. A teraz krótka migawka i zaraz lecimy dalej. Drugą animacją jest nowa seria skupiająca się na innym uniwersum, czyli Niezniszczalni. Skupi się ona na losach superkomandosów. Kolejną animacją jest kontynuacja Niezniszczalnych z podtytułem No More Dead. Przedostatnią animacją jest James Bosk, ale fabuły na razie nie zdradzamy. I najważniejszą jak na ten czas animacją będą Spiskowcy. Najlepsza animacja. Opowie o zorganizowanej grupie, która stara się zapobiec rządom najwyższego porządku. W jedną z postaci wcielę się ja. Spoiler, będzie to Dorian, przywódca spiskowców. A teraz puszczamy zwiastun spiskowców.
Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia. Mountain Mama, take me home.
Country roads. All my memories gather round her. Miner's lady, stranger to blue water. Dark and dusty, painted on the sky. Misty taste of moonshine, teardrop in my eye. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me
Jesteśmy spiskowcy.
Country roads.
Chciałbym jeszcze zapowiedzieć dwie nieco mniejsze produkcje. Mianowicie trzeci, a zarazem finałowy odcinek ciepło przyjętej przez Was serii Komandor Barracuda. To będzie finał pościgu Dartha Vadera za klonem Dezerterem. Druga produkcja to halloweenowy specjal. Produkcja będzie pierwszą wykonaną z plasteliny na kanale, a główną postacią będzie Carnage z Marvela. Poleje się plastelinowa krew. Na koniec chciałbym w imieniu całego Cylopena, Folopa i Miszo podziękować każdemu z osobna za ponad 50 subskrypcji i 6000 wyświetleń. Liczymy, że te 7 większych i kilka mniejszych animacji różnego typu przypadnie Wam do gustu. Do usłyszenia już niebawem. Cześć!